Widziałem moment, w którym wszystko mogło się skończyć źle. Naprawdę źle. Widziałem, jak otoczyli ją pięciu mężczyzn, każdy większy od niej, każdy pijany i agresywny. Widziałem pierwszy cios. I widziałem, jak wszystko się zmieniło, gdy jeden głos przerwał chaos. Mój głos. Panowie, to ta, która nas szkoliła. Cisza, która nastąpiła, była gęstsza niż strach. Ale zacznijmy od początku, bo żeby zrozumieć, co się wydarzyło tamtej nocy w Warszawie, musicie najpierw zrozumieć, kim była Maja Kowalczyk i kim byłem ja, Paweł Nowicki, weteran Agatu, dwanaście lat w służbie, obecnie cywil prowadzący małą firmę ochroniarską. Ale kiedyś, dawno temu, byłem jej uczniem i zawdzięczam jej życie. Był piątek, późny wieczór listopada, centrum Warszawy, ulica Nowy Świat, pełna barów, restauracji i ludzi szukających rozrywki po ciężkim tygodniu pracy. Ja wracałem z kolacji z starym kolegą z jednostki. Siedzieliśmy, gadaliśmy o starych czasach, o operacjach, o ludziach, których już nie ma. Normalna weterańska nostalgiczna gadka przy piwie. Było zimno, wiatr wiał od Wisły, niosąc zapowiedź zimy. Ludzie szybko przemykali ulicami, chowając twarze w kołnierzach kurtek. Ja szedłem powoli, ręce w kieszeniach, myśli daleko, przypominając sobie dni, gdy byłem młodszy, szybszy, bardziej pewny siebie. I wtedy usłyszałem krzyk, kobiecy głos, ostry, ale kontrolowany. Nie paniki, ostrzeżenia. Odwróciłem się. Zaułek, może pięćdziesiąt metrów dalej, między dwoma budynkami. Słabo oświetlony, wąski. Zobaczyłem sylwetki. Grupę ludzi, ruch, chaos. Instynkt przejął kontrolę. Ruszyłem w tamtą stronę, nie myśląc, tylko reagując. Tak jak byłem szkolony. Tak jak robiłem to setki razy. Gdy dotarłem do wejścia zaułka, zobaczyłem scenę wyraźniej. Pięciu mężczyzn, wszyscy między dwudziestką a trzydziestką, ubrani w dresy i kurtki, twarze czerwone od alkoholu. Otaczali jedną osobę, kobietę. Była mała, może metr sześćdziesiąt pięć. Szczupła budowa, ciemne włosy związane w kucyk, ubrana w czarną, skórzaną kurtkę i dżinsy. Plecak na jednym ramieniu, nic szczególnego. Wyglądała jak tysiące innych kobiet w Warszawie, ale coś w jej postawie było inne. Nie kulila się, nie płakała. Stała prosto, ręce lekko uniesione, nogi rozstawione w stabilnej pozycji. Gotowa. Zostaw torbę i telefon, warknął jeden z mężczyzn. Największy, może sto dziesięć kilogramów, łysa głowa, szczęka jak młot. I nikt nie ucierpi. Nie, odpowiedziała kobieta spokojnie. Jej głos był cichy, ale stanowczy. Odejdźcie. Teraz. Mężczyzna zaśmiał się.
Słyszeliście? Mówi nam, żebyśmy odeszli. Podszedł bliżej. Ty, mała suko, nie rozumiesz sytuacji? Jesteś sama. Nas jest pięciu. Daj nam, co chcemy, albo weźmiemy to siłą. Kobieta nie poruszyła się. Ostatnie ostrzeżenie. Odejdźcie. Albo co? Zadrwił inny mężczyzna, chudy, z blizną na policzku. Co ty nam zrobisz? I wtedy pierwszy z nich, nie łysy, ale inny, średniego wzrostu, może najgłupszy z grupy, wyciągnął rękę, żeby ją złapać. Kobieta ruszyła się. Szybko. Tak szybko, że przez ułamek sekundy nie byłem pewien, co widziałem. Jej ręka odbiła jego nadgarstek, obrócił go, pchnęła go w bok. Mężczyzna zatoczył się, uderzył o ścianę. Kurwa! Krzyknął łysy. Złapcie ją! Wszyscy pięciu rzucili się na nią jednocześnie. I tutaj, w tym momencie, musiałem zdecydować, interweniować czy nie. Pięciu na jednego. Nawet jeśli ta jedna potrafiła się bronić, matematyka była brutalna. Mogłem krzyknąć, odciągnąć uwagę, zadzwonić po policję. Ale zanim zdążyłem się ruszyć, zobaczyłem coś, co sprawiło, że zamarzłem w miejscu. Kobieta nie uciekała, nie broniła się desperacko, walczyła. Pierwszy mężczyzna próbował ją złapać. Ona obróciła jego ruch przeciwko niemu, wykręciła mu ramię, kopnęła go za kolano. Upadł. Drugi próbował uderzyć ją pięścią, to ona zrobiła unik minimalny, wystarczający, a potem uderzyła go łokciem w żebra. Usłyszałem trzask. Mężczyzna zgiął się, dysząc. Trzeci był mądrzejszy. Próbował ją złapać od tyłu. Ale ona przewidziała, Taracz odwróciła się. Jej stopa uderzyła go w brzuch, potem w twarz. Krew prysnęła z jego nosa. Wszystko to zajęło może pięć sekund, ale Łysy i Blizna byli wciąż stojący. I teraz byli wściekli. Ty kurwo! Ryknął Łysy. Wyciągnął coś z kieszeni. Nóż. Ostrze błysnęło w świetle latarni. Tutaj musiałem działać. Hej! Krzyknąłem, wbiegając do zaułka. Zostaw ją! Łysy odwrócił się, nóż wciąż w ręce. A ty kto, kurwa, jesteś? Jej chłopak? Ktoś, kto cię powstrzyma, odpowiedziałem, zatrzymując się. Kilka metrów od niego. Blizna zaśmiał się. Jest nas dwóch, ty jesteś sam, złe rachunki, stary. Rachunki są w porządku, powiedziałem spokojnie. Spojrzałem na kobietę i wtedy, w świetle latarni, w końcu zobaczyłem jej twarz wyraźnie i rozpoznałem ją. Maja Kowalczyk. Moje serce przestało bić na sekundę. To była ona. Starsza, może kilka więcej zmarszczek wokół oczu, ale ta sama osoba, ta sama twarz, którą widziałem setki razy na sali treningowej Agatu. Ta sama kobieta, która nauczyła mnie i dwudziestu innych operatorów, jak przetrwać. Kurwa, wyszeptałem. Łysy źle to zinterpretował. Pomyślał, że się boję. Uśmiechnął się. Tak, właśnie. Więc spadaj, zanim coś ci się stanie. Spojrzałem na niego, potem na Blizna, potem na trzech innych, którzy powoli dźwigali się z ziemi, trzymając się za zranione miejsca. A potem powiedziałem głośno i wyraźnie: Słowa, które zmieniły wszystko. Panowie, to ta, która nas szkoliła. Łysy zmarszczył brwi. Co? Ta kobieta. Wskazałem na Maję. To instruktorka Agatu. Ona trenowała operatorów specjalnych, mnie i jeszcze dwudziestu innych najlepszych żołnierzy w Polsce. Cisza. Łysy spojrzał na nią, potem na mnie. Pierdolisz. Nie, powiedziałem spokojnie. I jeśli nie odejdziecie teraz, ona pokaże wam dokładnie, czego nas nauczyła, a wierz mi, nie chcesz tego doświadczyć. Maja spojrzała na mnie. Po raz pierwszy widziałem w jej oczach coś innego niż zimną ocenę. Rozpoznanie i coś, co mogło być wdzięcznością. Paweł Nowicki, powiedziała cicho. Długo cię nie widziałam. Pani instruktor, skinąłem głową, też się cieszę. Blizna patrzył między nami. Instruktorka, co kurwa ty trenujesz aerobik czy coś? Maja odwróciła się do niego. Jej głos był lodowaty. Trenuję ludzi, jak zabijać, efektywnie, szybko, bez wahania. I jeśli nie opuścisz tego zaułka w ciągu dziesięciu sekund, pokażę ci demonstrację za darmo. Coś w jej tonie, nie groźba, tylko obietnica, sprawił, że Blizna cofnął się o krok. Jesteś szalona, mruknął. Jestem profesjonalistką, poprawiła go. I właśnie dałam ci szansę na wyjście bez trwałych obrażeń. Dziewięć sekund. Łysy wciąż trzymał nóż. Myślisz, że nas przestraszysz? Gadam sobie. Maja westchnęła. Osiem sekund. I wtedy coś dziwnego się stało. Jeden z mężczyzn, ten, którego kopnęła w twarz, podniósł się i zaczął uciekać. Po prostu wstał i pobiegł. Nie powiedział ani słowa, nie spojrzał na swoich kolegów. Po prostu uciekł. To złamało spójność grupy. Drugi mężczyzna, ten ze złamanym żebrem, też zaczął się wycofywać. Ja spierdzielam, to nie jest warte. Tchórze! Krzyknął Łysy. Zostańcie! Ale oni już szli. Szybko. Zostali tylko Łysy i Blizna. Dwóch mężczyzn przeciw mnie i Mai. Siedem sekund, powiedziała Maja. Blizna spojrzał na Łysego. Człowieku, może po prostu odejdźmy. Zamknij się, warknął Łysy. Obrócił się do Mai, nóż w ręce. Myślisz, że mnie przestraszysz? Mam nóż, ty nie. Nie potrzebuję, odpowiedziała Maja. Sześć sekund, dodałem ja. Łysy zawahał się. Widziałem to w jego oczach, niepewność, strach, ale też głupotę i pijacką odwagę. I wtedy zrobił najgorszą możliwą decyzję. Rzucił się na Maję, nóż wymierzony w jej brzuch. Maja nawet nie drgnęła, dopóki nie był o metr od niej. Potem ruszyła się. Odbiła jego rękę z nożem do boku, precyzyjny ruch kontrolowany. Jednocześnie weszła w jego przestrzeń, jej łokieć uderzył go w gardło. Nie mocno. Maja kontrolowała siłę, ale wystarczająco, żeby go zatrzymać. Łysy zakrztusił się, Upuścił nóż. Maja złapała go za rękę, wykręciła ją za plecami, pchnęła go twarzą w ścianę. Całość zajęła dwie sekundy. Blizna zamarzł. Pierdolę to, wyszeptał i też zaczął uciekać. Maja puściła łysego, który osunął się na ziemię, dysząc, trzymając się za gardło. Spojrzała na niego z góry. Powiedziałam wam, odejdźcie, ale nie słuchaliście. Jej głos był spokojny, bez gniewu. Następnym razem, gdy kobieta mówi nie, uwierz jej. Łysy nie odpowiedział. Po prostu leżał, próbując złapać oddech. Maja odwróciła się do mnie. Dziękuję za wsparcie. Nie musiałaś, Gocmen, powiedziałem z uśmiechem. Poradziłabyś sobie sama. Prawdopodobnie, zgodziła się, ale dobrze wiedzieć, że ktoś stoi za tobą. Staliśmy w milczeniu przez moment. Uliczne światła rzucały długie cienie. Zaułek powoli wracał do ciszy. Nie widziałem cię od... ile? Osiem lat? Zapytałem. Dziewięć, poprawiła. Odszedłeś z jednostki w dwa tysiące czternastym, pamiętam. Ty też odeszłaś, powiedziałem. Słyszałem, że przeszłaś na emeryturę. Tak, skinęła głową. Pięć lat temu. Po dwudziestu latach w służbie uznałam, że czas na coś innego. Co teraz robisz? Trenuję, odpowiedziała. Prywatnie. Firmy ochroniarskie, V I P, czasami policję. Ktokolwiek potrzebuje nauczyć się samoobrony na poważnie. Wciąż łamiesz ludzi? Uśmiechnąłem się. Tylko tych, którzy o to proszą. Odwzajemniła uśmiech. A ty? Co robisz? Mam firmę ochroniarską. Nic wielkiego. Ochrona imprez, eskortowanie V I P-ów, trochę doradztwa. Używasz tego, czego cię nauczyłam? Każdego dnia, im odpowiedziałem szczerze. Wszystko, co wiem, nauczyłaś mnie ty. Nie wszystko, zaprotestowała. Inne instruktorki też cię uczyły, ale ty byłaś najlepsza, powiedziałem. I wszyscy to wiedzieli. Maja spojrzała na mnie długo. Chodź, powiedziała w końcu. Napijmy się kawy, dużo czasu minęło. Mam ochotę pogadać. Z przyjemnością, odpowiedziałem. Wyszliśmy z zaułka. Łysy wciąż leżał na ziemi, ale już zaczynał się ruszać. Za godzinę będzie w porządku. Może ma złamany nos i poobijane ego, ale przeżyje. I może, tylko może, nauczy się czegoś z tego doświadczenia. Znaleźliśmy małą kawiarnię kilka ulic dalej, wciąż otwartą mimo późnej godziny. Zamówiliśmy kawę, czarną, mocną, i usiedliśmy przy stoliku w rogu. Opowiedz mi, powiedziała Maja, mieszając cukier w filiżance, jak ci idzie życie po Agatcie? Spokojniej, odpowiedziałem. Mniej strzałów, mniej adrenaliny, ale też mniej sensu. Tęsknisz? Czasami, przyznałem. Nie za ryzykiem, ale za poczuciem celu. Wiesz, co mam na myśli?
Wiem, skinęła głową. Ja też czasami tęsknię, ale potem przypominam sobie wszystkie rzeczy, których nie tęsknię. Biurokracja, polityka, młodzi operatorzy, którzy myślą, że są nieśmiertelnymi, dopóki pierwszy raz nie dostaną kulki. Straciłaś kogoś? Zapytałem cicho. Zbyt wielu, odpowiedziała. Jej głos stał się cichszy. Każdy instruktor traci ludzi. To jest część pracy. Ale nigdy nie stajesz się odporny. Za każdym razem czujesz, jakbyś zawiodła. Nie zawiodła się, powiedziałem stanowczo. Oni wybrali tę ścieżkę. Ty tylko dałaś im narzędzia, żeby przetrwać najdłużej, jak to możliwe. Mówisz jak terapeuta. Uśmiechnęła się smutno. Chodziłem do terapeuty, przyznałem. Po wyjściu z jednostki P T S D, koszmary, standardowa rzecz dla weteranów. Pomogło? Trochę. Wzruszyłem ramionami. Głównie pomogła rodzina, żona, córka. Przypominają mi, dlaczego warto było wszystko to robić. To dobrze, powiedziała Maja. Cieszę się, że znalazłeś coś poza. A ty? Zapytałem. Masz kogoś? Zawahała się. Nie. To życie nie jest łatwe dla związków. Kiedy znikasz na tygodnie bez wyjaśnień, kiedy wracasz z siniakami i nie możesz powiedzieć skąd, kiedy budzisz się krzycząc w środku nocy, niewielu ludzi to wytrzymuje. Próbowałaś? Kilka razy, przyznała. Nigdy nie wyszło, więc w końcu przestałam próbować. Skoncentrowałam się na pracy i teraz, gdy już nie pracuję w jednostce, staram się koncentrować na czymś innym. Trening, hobby, życie. Samotne życie, zauważyłem. Czasami, zgodziła się, ale też wolne. Nie muszę się nikomu tłumaczyć. Nie muszę martwić się, że ktoś na mnie czeka i się denerwuje, gdy nie wracam. To ma swoje plusy. Siedzieliśmy w milczeniu, pijąc kawę. W kawiarni było cicho, tylko cichy szum ekspresu i sporadyczne rozmowy innych klientów. Pamiętasz pierwsze szkolenie? Zapytała nagle Maja. Jak mógłbym zapomnieć? Zaśmiałem się. Prawie mnie zabiłaś. Nie zabiłam. Zaprotestowała z uśmiechem. Nauczyłam cię szacunku. To jedno i to samo, mruknąłem. Pozwólcie, że opowiem wam o tym pierwszym szkoleniu, bo to był moment, który zmienił moje życie i życie wielu innych operatorów. To było dziewięć lat temu. Byłem młodym operatorem Agatu, może rok po przejściu selekcji. Pewny siebie, arogancki, przekonany, że jestem niezniszczalny. Skończyłem szkolenie podstawowe jako jeden z najlepszych. Byłem szybki, silny, agresywny. Myślałem, że wiem wszystko. I wtedy pojawił się kurs zaawansowanej walki wręcz. Instruktorem była Maja Kowalczyk. Gdy weszła na salę treningową, większość z nas się uśmiechała. Kobieta, mała. Wyglądała, jakby ważyła pięćdziesiąt kilogramów po mokrym. Myśleliśmy, że to żart. Dzień dobry, powiedziała spokojnie. Jestem porucznik Kowalczyk. Przez następne dwa tygodnie będę was uczyć technik walki wręcz, obezwładniania i przetrwania w sytuacjach bliskiego kontaktu. Ktoś za mną zachichotał.
Nauczy nas? Ona? Maja usłyszała. Spojrzała na niego. Masz problem z tym, operator? Chłopak, Tomasz, pamiętam jego imię, wyprostował się. Nie, mam, tylko żaden dyskomfort, ale jesteśmy operatorami Agatu. Przeszliśmy już szkolenie walki wręcz. Czego nowego może nas nauczyć ktoś? Ktoś taki jak ja, dokończyła Maja. Ktoś mały? Ktoś słaby? Kobieta? Tomasz zbladł. Nie miałem tego na myśli. Mówisz dokładnie to, powiedziała Maja spokojnie. I rozumiem. Patrzysz na mnie i widzisz kogoś, kto fizycznie nie może was pokonać. To logiczne. Większość z was waży dwa razy tyle, co ja. Jesteście silniejsi, szybsi, bardziej agresywni. Wszyscy słuchali teraz. Ale walka, kontynuowała Maja, to nie tylko siła, to timing, technika, psychologia i przede wszystkim umiejętność wykorzystania siły przeciwnika przeciwko niemu. Podeszła do Tomasza. Ile ważysz? dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, ma'am. Ja ważę pięćdziesiąt dwa, powiedziała Maja. Prawie dwa razy mniej, więc w teorii, gdybyśmy walczyli, powinienem przegrać, prawda? Tak, ma'am, odpowiedział Tomasz niepewnie. Spróbujmy, powiedziała Maja. Złap mnie. Zrób co chcesz. Użyj całej swojej siły. Nie będę się gniewać. Tomasz zawahał się. Ma'am, nie chcę panią zranić. Nie zranisz, zapewniła go. Spróbuj. Tomasz wzruszył ramionami. Podszedł, wyciągnął ręce, żeby ją złapać. Normalny, podstawowy chwyt. Maja zrobiła coś. Ja tego nawet nie widziałem. Jeden moment Tomasz ją chwytał, następny leżał na plecach, dysząc, jej kolano na jego klatce piersiowej, ręka na jego gardle. Widzicie? Powiedziała Maja, nawet nie dysząc. Siła nie ma znaczenia, jeśli twój przeciwnik wie, jak ją przekierować. Puściła Tomasza, który podniósł się powoli, czerwony ze wstydu. Kto następny? Zapytała Maja. Przez następne dwa tygodnie Maja złamała każde nasze założenie o walce. Nauczyła nas, że technika bije siłę, że timing bije agresję, że spokój bije panikę. Pokazała nam ruchy, które wykorzystywały anatomię przeciwnika przeciwko niemu, jak złamać czyjeś chwyty, jak obezwładnić kogoś dwukrotnie większego, jak przetrwać w sytuacjach niemożliwych. I robiła to wszystko z cierpliwością, jaką rzadko widziałem u instruktorów wojskowych. Gdy ktoś nie rozumiał, pokazywała ponownie i ponownie i ponownie, aż to dotarło. Pod koniec kursu wszyscy ją szanowaliśmy, nie jako kobietę w męskim świecie, ale jako jednego z najlepszych instruktorów walki wręcz, jakich kiedykolwiek mieliśmy. I ja? Ja zawdzięczam jej życie. To było rok po jej szkoleniu.
Operacja w Gdańsku, neutralizacja gangu narkotykowego. Poszło źle. Zostałem odcięty od zespołu, schwytany przez trzech napastników. Jeden z nich miał nóż. Użyłem wszystkiego, czego nauczyła mnie Maja. Wykorzystałem ich własną siłę przeciwko nim. Przekierowałem ruchy. Zachowałem spokój i przeżyłem. Gdy później poszedłem do niej, żeby podziękować, tylko skinęła głową. Nauczyłam cię narzędzi, powiedziała. Ty je użyłeś. To twoja zasługa, nie moja. Bez ciebie byłbym martwy, powiedziałem. Bez ciebie też, odpowiedziała. Bo ty wybrałeś naukę, ty wybrałeś praktykę. Wiele osób przechodzi moje kursy i zapomina wszystko w tydzień, ale nie ty i właśnie dlatego przeżyłeś. Siedzieliśmy teraz w kawiarni, wspomnienia wirujące między nami jak duchy. Tęsknisz za tym? Zapytałem. Za uczeniem. Wciąż uczę, przypomniała mi. Tylko nie w mundurze. To nie to samo. Nie, zgodziła się, ale ma swoje zalety. Prywatni klienci płacą lepiej i nie muszę przedzierać się przez wojskową biurokrację. Ale wciąż zawahałem się. Nie tęsknisz za wkładem? Za poczuciem, że szkolisz ludzi do czegoś większego? Maja spojrzała na mnie długo. Tęsknię, przyznała w końcu. Każdego dnia. Ale nie mogłam już tam zostać. Polityka, Paweł. Za dużo polityki. Młodsi oficerowie, którzy awansowali nie przez kompetencje, ale przez koneksje. Zmiany w dowództwie, które nie miały sensu. Szkolenia skracane, standardy obniżane, żeby zwiększyć liczby. Rozumiem. Skinąłem głową. Dlatego też odszedłem. Wiem, powiedziała. I nie obwiniam cię. System staje się coraz bardziej zepsuty. A ludzie tacy jak my, ludzie, którzy faktycznie dbają o jakość, o profesjonalizm, stają się problemem zamiast zasobem. Więc co robimy? A zapytałem. Robimy to, co możemy, odpowiedziała. Uczę tych, którzy chcą się uczyć. Ty chronisz tych, którzy potrzebują ochrony. Robimy różnicę tam, gdzie możemy, w sposób, w jaki możemy. To brzmi małe, powiedziałem. Może, zgodziła się. Ale małe rzeczy się sumują. Każda osoba, której uczę, to jedna osoba więcej, która może się obronić. Każdy klient, którego chronisz, to jedna osoba więcej, która jest bezpieczna. To nie jest ratowanie świata, ale to jest ratowanie poszczególnych ludzi i to się liczy. Miała rację, oczywiście, że miała. Jak dawno to robisz? Zapytałem. Prywatne szkolenia? Pięć lat, odpowiedziała. Od przejścia na emeryturę. Na początku było ciężko. Nikt mnie nie znał. Nikt nie ufał. Kobiecie, instruktorce. Wszyscy myśleli, że to fanaberia. Ale powoli budowałam reputację, klient po kliencie, kurs po kursie. I teraz? Teraz mam więcej pracy niż mogę obsłużyć. Uśmiechnęła się.
Firmy ochroniarskie, V I P szukający ochrony osobistej, kobiety chcące nauczyć się samoobrony. Nawet kilka jednostek policji przysyła swoich ludzi na kursy doskonalące. Zasłużyłaś na to, powiedziałem szczerze. Może, powiedziała skromnie. Albo może po prostu miałam szczęście. To nie szczęście, zaprotestowałem. To kompetencja, to lata pracy, to doświadczenie. Maja spojrzała na mnie z rozbawieniem. Kiedy stałeś się tak poważny? Od kiedy dorósłem, odpowiedziałem. Od kiedy zrozumiałem, jak bardzo mnie nauczyłaś. Jak bardzo jesteś ważna. Paweł zaczęła. Nie, przerwałem. Pozwól mi dokończyć. Gdy tamci idioci cię atakowali dziś wieczorem, wiedziałem, że muszę interweniować. Nie tylko dlatego, że byli źli. Nie tylko dlatego, że byłaś w niebezpieczeństwie, ale dlatego, że jesteś kimś, kto ma znaczenie. Kimś, kto zmieniał życie ludzi, mojego życia, na lepsze. Maja milczała przez długi moment. Potem, dziękuję, powiedziała cicho. To wiele dla mnie znaczy. I powiem ci coś jeszcze, kontynuowałem. Jestem pewien, że nie jestem jedyny. Jestem pewien, że wszyscy, których uczyłaś, czują to samo. Wszyscy operatorzy, którzy przeszli przez twoje kursy, wszyscy pamiętają. Wszyscy są wdzięczni. Nie wszyscy, powiedziała z krzywym uśmiechem. Kilku wciąż mnie nienawidzi za to, jak ciężko ich trenowałam. Nienawiść to tylko niezrozumiana wdzięczność, zażartowałem. Zaśmiała się. Prawdziwy, szczery śmiech. To było piękny dźwięk. Powinieneś zostać filozofem, powiedziała. Wolę być ochroniarzem, o czym odpowiedziałem. Mniej myślenia, więcej działania. To brzmi jak ty, zgodziła się. Skończyliśmy kawę. Było późno. Kawiarnia zaczynała się zamykać. Kelnerka subtelnie patrzyła na nas, sugerując, że czas wyjść. Chodźmy, powiedziała Maja, wstając. Zapłaciłem za kawę i wyszliśmy na ulicę. Było zimniej niż wcześniej, wiatr silniejszy. Ulice były prawie puste. Dokąd teraz idziesz? Zapytałem. Do domu, odpowiedziała. Mieszkam niedaleko, może dziesięć minut stąd. Odprowadzę cię, zaproponowałem. Nie musisz, zaprotestowała. Widziałeś, potrafię o siebie zadbać. Wiem, powiedziałem, ale i tak chcę. Spojrzała na mnie, potem skinęła głową. Okej. Szliśmy w milczeniu przez kilka minut, naszym oddechem tworząc małe obłoczki pary w zimnym powietrzu. Paweł, no, powiedziała nagle, mogę cię o coś zapytać? Oczywiście. Czy kiedykolwiek żałowałeś wstąpienia do Agatu, wszystkiego, przez co przeszedłeś? Pomyślałem o tym. Czasami, odpowiedziałem szczerze, gdy śnią mi się koszmary, gdy widzę twarze ludzi, których nie mogłem uratować, gdy czuję, że moje życie mogło być normalniejsze, prostsze. Ale? Ale nigdy nie żałowałem nauki, dokończyłem. Nigdy nie żałowałem czasu z instruktorami takimi jak ty.
Nigdy nie żałowałem tego, że stałem się kimś, kto może zrobić różnicę. Maja skinęła głową powoli. Ja też. Dotarliśmy do jej budynku. Stara kamienica w centrum, odnowiona, z białymi ścianami i ciemnozielonymi drzwiami. Tu mieszkam, powiedziała, zatrzymując się przed wejściem. Ładnie, zauważyłem. Spokojnie, odpowiedziała. Dokładnie tego potrzebowałam po latach w jednostce. Staliśmy w milczeniu przez moment. Maja, powiedziałem, mogę cię o coś zapytać? Jasne. Czy kiedykolwiek boisz się? Teraz jako cywil bez wsparcia całej jednostki za tobą? Zawahała się. Czasami, przyznała. Dzisiaj w zaułku przez moment pomyślałam, co jeśli to za dużo? Co jeśli tym razem przegram? Ale potem przypomniałam sobie wszystko, czego nauczono mnie. I przypomniałam sobie, że strach to tylko informacja, nie rozkaz. Dobrze powiedziane, uśmiechnąłem się. Nauczyłam się tego od innego instruktora, powiedziała. Dawno temu. Mądry człowiek. Była, poprawiła. Mądra kobieta. Skinąłem głową. Dzięki za dzisiejszy wieczór, Paweł, powiedziała Maja. Za interwencję, za rozmowę, za wszystko. Nie ma za co dziękować, odpowiedziałem. Zawsze będę miał twoje plecy. Tak jak ty miałaś moje, gdy byłem młody i głupi. Wciąż jesteś młody, mes, zaśmiała się. Ale już nie tak głupi, mruknąłem. Nie, zgodziła się. Dorosłeś i jestem dumna. Te słowa jestem dumna uderzyły mnie mocniej niż się spodziewałem. Poczułem ciepło w klatce piersiowej, coś między radością a wzruszeniem. Dziękuję, powiedziałem cicho. Dobranoc, Paweł, powiedziała Maja, otwierając drzwi. Dobranoc, instruktorko. Po prostu Maja, poprawiła. Nie jestem już twoją instruktorką. Zawsze będziesz, odpowiedziałem. Dla mnie. Uśmiechnęła się. Potem zniknęła za drzwiami. Stałem tam przez moment, patrząc na zamknięte drzwi. Potem odwróciłem się i zacząłem iść z powrotem do domu. Myślałem o wielu rzeczach, o latach w Agatcie, o operacjach, o ludziach, których straciłem, o ludziach, których uratowałem, o wszystkim, czego nauczyła mnie Maja. I pomyślałem o tym, co się stało dzisiaj, o pięciu idiotach, którzy myśleli, że mogą napaść na małą kobietę i ujść im to na sucho. O tym, jak szybko wszystko się zmieniło, gdy interweniowałem. Gdy powiedziałem, panowie, to ta, która nas szkoliła. Te słowa miały moc. Nie przez samą informację, chociaż to też było ważne, ale przez szacunek, który niosły. Przez uznanie tego, kim była Maja. Przez przyznanie, że ta mała kobieta była kimś więcej niż wyglądała. I to jest lekcja, którą wszyscy powinni nauczyć się. Nie oceniaj książki po okładce. Nie oceniaj ludzi po wyglądzie. Bo czasami ta cicha osoba w rogu jest najtwardszym żołnierzem w pokoju. Czasami ta mała kobieta jest najlepszym instruktorem walki, jakiego kiedykolwiek spotkasz.
A czasami osoba, którą chcesz uderzyć w ciemnym zaułku, jest dokładnie tą osobą, która wytrenowała ludzi, którzy cię ochronią lub cię zniszczą. Maja Kowalczyk była legendą. Dla mnie. Dla dziesiątek innych operatorów. Dla każdego, kto miał szczęście przejść przez jej szkolenie. I tamtej nocy, gdy stanąłem między nią a tymi idiotami i powiedziałem, to ta, która nas szkoliła, nie broniłem tylko jej. Broniłem tego, co reprezentowała. Profesjonalizm, wiedzę, doświadczenie, szacunek dla tego, co niewidzialne, ale potężne. Bo w świecie, gdzie wszyscy patrzą tylko na powierzchnię, trzeba kogoś, kto przypomni, prawdziwa siła leży głębiej. W umiejętnościach, w wiedzy, w charakterze. I Maja Kowalczyk miała to wszystko. Więc tak, otoczyli ją i uderzyli. Ale wtedy weteran AGAT stanął między nimi i powiedział prawdę. I cisza, która nastąpiła, była ciszą zrozumienia, że właśnie popełnili najgorszy możliwy błąd, że zaatakowali kogoś, kto zapomniała więcej o walce, niż oni kiedykolwiek się nauczą. I w tym momencie wszystko się zmieniło. Koniec.